Teraz odnośnie kokainy. Wiesz, to było tak. Chcąc być w strefach takich, w grupach takich, wiesz, no, ja walę, jak amfetaminy nie walę, ja tylko koks, nie? Nie jestem żadnym narkomanem, tylko jestem w porządku i walę tylko koks, nie? To tak się, o, tak to mniej więcej wyglądało, nie? Że tak się zaczynało. I co się pyknęło trochę na jakiejś imprezie alkoholu, w głowie zaświrowało, to tak ja mówię o początkach. To dawajcie koks, nie? Zamawiamy. No i tak się zaczynało. Od imprezek. Później już coraz częściej, coraz częściej. A już na sam koniec sam, rozumiecie, wszystkie pieniądze, jakie miałem, wydawałem w kokainę. Nikt już ze znajomych ze mną tego nie brał, bo ja codziennie, codziennie waliłem do nocha. O, i wszystkie pieniądze, łącznie kredyty, nie kredyty, zostało przerąbane na to gówno. Także tak to wygląda. Wszystkie pieniądze, jakie miałem, przepierdoliłem na kokainę.